Szczęść Boże wszystkim. Kolejna audycja z cyklu Moje widzenie wolności, ilustrowane przerobioną libertariańską flagą. W dalszym ciągu jesteśmy przy pierwszym z symboli, mianowicie krzyż maltański na złotym polu, który to teraz krzyż maltański omówimy od strony jego znaczenia religijnego. I poprzez ten krzyż i jego znaczenie religijne postaram się ukazać moje rozumienie istotnego, bardzo ważnego i nierozerwalnego związku wolności z religią, tą, którą krzyż symbolizuje, a więc religią chrześcijańską, w tym również z religią katolicką. Ten związek wyraża się takim prostym hasłem, mianowicie Kościół jest dla ludzi wolnych. Religia chrześcijańska w ogólności, religia katolicka w szczególności, to jest religia ludzi wolnych. Pismo Święte mówi o tym między innymi poprzez wizję sądu ostatecznego. Jeżeli ma człowiek być sądzony i zdawać sprawę ze swoich postępków, naturalną jest rzeczą, że może to zrobić tylko i wyłącznie jako człowiek wolny, a więc w pełni odpowiedzialny za swoje czyny, mający, tak to mówimy, zdolność do czynności prawnych, zdolność do dokonywania wolnych wyborów. Przeciwnie bowiem karanie za coś, na co się nie miało wpływu, za coś, co by się czyniło bez własnej woli, karanie za to byłoby zupełnie bezsensowne, a Bóg przecież nigdy nie działa bezsensownie. Jeżeli więc chce Bóg sądzić człowieka z jego czynów, to przede wszystkim akceptuje Bóg jego wolność. Otóż patrzymy na krzyż maltański, jedną z wielu form graficznych, form ikonograficznych krzyża. Szerzej o krzyżu jako takim polecam artykuł znowu odpowiedni w Wikipedii, link w opisie. Jest tam powiedziane, że krzyż po pierwsze jest znakiem znacznie szerszym znaczeniowo niż tylko znakiem religii chrześcijańskiej, jest w użyciu od czasów przedchrześcijańskich, gdzie w różnych dawnych religiach oznaczał ideę połączenia wieczności z doczesnością, bóstwa z człowiekiem, bądź też to połączenie dwóch jakichś idei, dwóch pierwiastków, dwóch zasad, różnie w danej religii interpretowanych. W chrześcijaństwie oznacza on połączenie spraw boskich ze sprawami ludzkimi, nieba z ziemią, wieczności z doczesnością. Wierzymy my, chrześcijanie, że to połączenie dokonało się dzięki ofierze Jezusa Chrystusa na krzyżu. Zupełnie poza ramy niniejszej audycji, tego co chcę tu poruszyć, wykraczają wszelkie dywagacje, dlaczego kiedyś ta więź została zerwana, to połączenie zostało rozłączone, dlaczego musiało być wprowadzone z powrotem, przywrócone z powrotem w tak strasznych okolicznościach jak śmierć Chrystusa na krzyżu. Tego tutaj nie będę poruszał, to są sprawy ściśle chrześcijańskie i nie mające związku z tym, czemu chcę tę audycję poświęcić, czyli nie mające związku z tą łącznością religii z wolnością. W tym artykule Wikipedii jest również powiedziane, że w ciągu dziejów Kościoła, odkąd chrześcijaństwo przyjęło znak krzyża za znak rozpoznawczy swojej religii, wiemy, że na początku był to znak ryby, następnie był to anagram Chi-Ro, a później krzyż stał się mniej więcej od wieku IV już niemal wyłącznie znakiem rozpoznawczym chrześcijaństwa. I jako taki krzyż oznacza w chrześcijaństwie dwie tak naprawdę sprawy. Po pierwsze, upamiętnia narzędzie, przy pomocy którego zabito Jezusa Chrystusa, Jezusa z Nazaretu, a więc krzyż, powiedzmy, złączone dwie belki i na nich rozpięto Chrystusa tak, iż skonał. Konkretne narzędzie męki, które krzyż upamiętnia. A w drugim znaczeniu, właśnie to, co mówiłem, krzyż oznacza połączenie przywrócone dzięki krzyżowej ofierze Chrystusa, połączenie na powrót nieba z ziemią, spraw boskich ze sprawami ludzkimi.
I tutaj możemy zwrócić uwagę na dwie spośród rozlicznych form ikonograficznych krzyża. Krzyż łaciński to jest ten, który najczęściej widzimy i najczęściej identyfikujemy go jako krzyż, a więc ten, który teraz widać na planszy, krzyż łaciński, oraz krzyż grecki wpisany w kwadrat, którego wszystkie cztery ramiona są równej długości. Krzyż maltański umieszczony na mojej fladze libertariańskiej jest w pierwszym rzędzie rozwinięciem tego właśnie krzyża greckiego. Do krzyża greckiego krzyż maltański się sprowadza. Otóż podobieństwo, a zarazem różnica między krzyżem łacińskim i krzyżem greckim to jest jedna z ważnych, moim zdaniem, spraw ilustrujących wolność i co więcej znaczenie człowieka w religii i również w życiu, w jego relacjach z innymi ludźmi. Otóż krzyż łaciński możemy zinterpretować jako symbol połączenia rzeczy ludzkich z rzeczami, sprawami boskimi w wymiarze absolutnym, czyli dotyczącym wszystkich absolutnie spraw boskich skierowanych do wszystkich bez wyjątku ludzi ze sprawami wszystkich ludzi. Czyli inaczej krzyż łaciński reprezentuje tą ideę połączenia w wymiarze jakby uniwersalnym, całościowym, ogólnoludzkim. Natomiast krzyż grecki tą samą ideę po prostu określa w wymiarze indywidualnym. Można powiedzieć, krzyż łaciński to jest symbol relacji całej ludzkości z Bogiem. Krzyż grecki to jest symbol relacji indywidualnej każdego bez wyjątku człowieka. Można powiedzieć, że krzyż grecki to jest kawałek krzyża łacińskiego. Tak go można zinterpretować. Kawałek wzięty ze środka, z tego, co najważniejsze. A to symbolizuje, to oznacza wartość każdego człowieka. Można powiedzieć, dla Boga wszyscy ludzie, cała ludzkość jest ważna, za każdego człowieka, znaczy za całą ludzkość zginął Jezus Chrystus na krzyżu, ale W tej całej ludzkości życie każdego bez wyjątku człowieka jest najważniejsze. I to każdy może powiedzieć, że Chrystus zginął za całą ludzkość, ale każdy może sobie powiedzieć, że zginął przede wszystkim za mnie. Cała ludzkość się liczy, wszyscy ludzie się liczą, ale szczególnie liczę się w tym wszystkim ja. Z tego wynika z jednej strony dowartościowanie człowieka, a z drugiej strony jakieś zadanie polegające na tym, że możemy sobie powiedzieć, iż dla Boga jestem tak ważny, no to trzeba to udowodnić, trzeba po prostu starać się zasłużyć na to, by rzeczywiście te pokładane przez Boga we mnie nadzieje były spełnione. Albo można sobie powiedzieć, Pan Bóg mnie dowartościował, Pan Bóg zauważa przede wszystkim mnie, dla Boga ja się liczę, dlaczego więc ja sam nie mam siebie dowartościować? I dlaczego mam być jakoś znieważany, deprecjonowany przez innych ludzi? I tu jest pierwsze odniesienie wiary do wolności i do afirmacji człowieka, którą, uwaga, podkreśla libertarianizm. Jestem dla Boga tak ważny. Dlaczego więc nie mam siebie traktować jako kogoś ważnego i postępować, że tak powiem, sam ze sobą jako z kimś ważnym? A więc dlaczego, skoro Pan Bóg ceni moje życie, dlaczego ja nie mam swojego życia cenić? I dlaczego, co ważne również, dlaczego ja mam pozwalać, ażeby inni nie cenili mojego życia? Kiedy mówimy tutaj życie, to trzeba sobie powiedzieć, że w świetle nauki Kościoła życie ludzkie jest połączeniem czterech elementów, albo inaczej mówiąc, człowiek składa się z czterech nierozerwalnych elementów, przynajmniej dopóki żyje na ziemi. Składa się z ciała, duszy, rozumu i wolnej woli. Zwłaszcza te dwa ostatnie są ważne, z rozumu i wolnej woli. Czyli inaczej można powiedzieć, ściśle rozumując to, Ściśle to wyjaśniając, można powiedzieć, człowiek pozbawiony wolności nie jest do końca człowiekiem. Ten, kto narusza wolność człowieka, ograbia człowieka z pewnej części jego istoty. W pewnym sensie zabija człowieka. Człowieka jako całość. Ten, kto odbiera mu wolność. Stąd też, kiedy się mówi, to warto zauważyć, kiedy się mówi w ramach Kościoła o ochronie życia, warto się zapytać za każdym razem, czy ci, którzy mówią o ochronie życia ludzkiego, naprawdę mają na myśli ochronę życia człowieka, czyli istoty składającej się z czterech elementów. Czy oni chronią za każdym razem zarówno ciało, jak i duszę, jak i rozum człowieka, jak i jego wolność. I można się pokusić o stwierdzenie, że w świetle takiej definicji człowieka ci, którzy wymuszają podporządkowanie człowieka na przykład państwu, na przykład jakimś niepotrzebnym, zbyt rygorystycznym nakazom, ci, którzy usiłują wtłoczyć człowieka w jakiś kolektyw, narzucić mu interakcję z innymi ludźmi, z którymi on by po rozważnym, rozumnym namyśle nigdy nie wszedł, czy ci wszyscy ludzie naprawdę chronią życie człowieka, czy też chronią jedynie ciało, a więc chronią jedynie wegetację biologiczną. O jakim życiu ludzkim myślą tacy ludzie? Czy myślą autentycznie o życiu człowieka w całym tym czteroelementowym znaczeniu, tej czteroelementowej złożoności, czy oni myślą o zwykłej, prostej wegetacji biologicznej ludzkiego ciała? I kiedy się słyszy obrońców życia, którzy z jednej strony są przeciwni aborcji, eutanazji, a z drugiej strony są za tworzeniem setek niepotrzebnych w sumie ograniczeń ludzkiego działania, są za wtłaczaniem człowieka w ramy rozmaitych kolektywów, powstaje pytanie, o ochronie czego oni mówią, o ochronie jakiego życia oni mówią. Czy oni myślą o życiu ludzkim, czy może jedynie o wegetacji biologicznej. I te właśnie myśli Nasuwają mi się, gdy patrzę na ten krzyż maltański, który tak naprawdę jest rozwinięciem krzyża greckiego, równoramiennego. A ten krzyż grecki przypomina, że to między innymi na mnie, z mojej perspektywy, w szczególności na mnie, każdy bez wyjątku człowiek wierzący, świadomie wierzący, może to powiedzieć o sobie samym. Na mnie przede wszystkim połączyło się niebo z ziemią. Sprawy boskie, sprawy mojego biologicznego życia, znaczy sprawy mojego biologicznego życia z błogosławieństwem boskim, które na mnie spłynęło. Można powiedzieć z perspektywy człowieka wierzącego, chrześcijanina, możemy powiedzieć, że to połączenie stało się w szczególności w chwili, gdy każdy z nas został ochrzczony, gdy po raz pierwszy uroczyście naznaczono każdego z nas wierzących znakiem Krzyża Świętego. Wtedy wkroczył w życie każdego człowieka Bóg i wtedy to połączenie się dokonało. Oczywiście dla każdego człowieka Bóg ma miejsce w życiu, to jest jasne. Każdego by chciał widzieć w gronie zbawionych, każdego by chciał widzieć w gronie ochrzczonych, ale no w szczególności przez ten chrzest to się dokonało. I co najważniejsze, ten krzyż równoramienny, jeszcze raz to powtórzę, jest dla mnie znakiem tego dowartościowania mnie przez Boga. A jeżeli Bóg mnie dowartościował, to dlaczego ja sam nie dowartościuję siebie? I dlaczego inni ludzie mają mnie deprecjonować, niszcząc jedną z części mojej ludzkiej egzystencji, jaką jest wolność? A więc tutaj możemy powiedzieć, tak paradoksalnie, może to jakieś nadużycie, może za mocno to mówię, można się wypowiedzieć w komentarzu, ale ja to powiem. Właśnie libertarianizm i jego koncepcja wolności pozwala do końca być człowiekiem i pozwala w całej pełni być chrześcijaninem, pozwala przedstawić Panu Bogu do połączenia z Jego sprawami życie ludzkie w całej pełni. I ciało, i duszę, i rozum, niczym nieskrępowany rozum i wolną wolę, zdolną do objawiania się, do realizowania tak dalece, jak to tylko jest możliwe, tak właśnie jak postulują to wielcy myśliciele libertarianizmu. To libertarianin, w szczególności, jeżeli oczywiście wierzy w Boga, to libertarianin w całej rozciągłości dopiero jest chrześcijaninem. Może jest to zbyt kontrowersyjna teza, ale ja akurat pozwalam sobie rozumieć właśnie to w ten sposób. Póki co czas audycji dobiega końca, inne sprawy z tym związane będą w dalszych audycjach poruszane, a na razie szczęść Boże wszystkim.